Ostatnio po prostu w różnych aspektach życia mówię, nie, no to jest w ogóle bez sensu i dlaczego, dlaczego ja mam się starać, jak się, wiesz, na przykład inni nie starają, nie?
Dlaczego?
Dlaczego? A, a z drugiej strony papież pisze, że właśnie no, pokój społeczny to ciężka rzemieślnicza praca. Że my się trochę przyzwyczailiśmy do tego, że łatwo nam rzeczy przychodzą, że mamy bardzo szybko informacje, bo mamy w internecie, że mogę sobie wsiąść w samochód i przemieścić się z jednego miejsca na drugie. To już jest dla nas coś powszechnego, nie? Coś, co e, nie jest dla nas jakimś tam, wiesz, wielką, wielką sprawą, wielkim odkryciem.
Mhm.
I, i jesteśmy przyzwyczajeni do takiego łatwego życia, bo można sobie, wiesz, wszystko kupić gdzieś tam od ręki. No a, a właśnie, a tutaj budowanie pokoju, budowanie dialogu, no to jest ciężka praca. I, i ważne jest, żeby się nad tym pochylić i nie poddawać się, tylko działać, nie?